Witajcie. Za każdym razem, tak zauważyłem, za każdym razem jak chcę się wygadać, to jakoś tak prowadzą mnie wszystkie ścieżki do lasu. Las pomaga. Las pomaga się skupić, wyciszyć. Nie ma tu nic oprócz szumu drzew, szumu wody tam na dole oraz świergotu różnych ptasząt. Muszę teraz uważać, bo schodzę po schodach, nie chcę się zabić. Moi drodzy, sporo ostatnio myślałem nad wszystkim, nad twórczością, nad ogólnie spędzaniem czasu, jego organizacją i doszedłem do pewnych wniosków. Sprawa jest krótka, choć z tłumikiem. Myślę, że nadszedł ten czas, kiedy mogę sobie spokojnie powiedzieć, że pora troszeczkę przystopować z YouTube'em. Nie oznacza to żadnej przerwy większej w nadawaniu kanału. Nie oznacza to, że rezygnuję z YouTube'a, ponieważ dalej lubię to robić. Bardzo to wsiąkło jakoś w mój mm, tygodniowy harmonogram robienia filmów. Jest to po prostu moje hobby i dalej mnie jak najbardziej cieszy. Ale zacząłem po prostu odnosić wrażenie, że ostatnio poświęcam temu zwyczajnie myśleniu o tym wszystkim trochę za dużo czasu. Dla niektórych pewnie trzy filmy w tygodniu to nie jest jakoś bardzo dużo. Są takie osoby na YouTubach, również w tym YouTubku zabawkowym, na którym się obracam. Są takie osoby, które dodają coś codziennie. I ja to podziwiam. Trzeba mieć sporo samozaparcia i po prostu jakiejś tam mocy sił przerobowych, żeby się z tym wszystkim wyrobić. Ja też się wyrabiam, daję radę. To nie o to chodzi, że nie. Nie czuję się jakiś strasznie za, zalatany tym wszystkim. Ale odnoszę po prostu wrażenie, że ostatnimi czasy to nie jest myśl, która oto po prostu tak nagle pojawiła mi się w głowie. Raczej coś, nad czym myślałem już w zasadzie od listopada i chyba teraz dopiero to we mnie jakoś tak wybuchło, <laughs> można powiedzieć, że mam ochotę o tym pogadać i przedstawić jakieś swoje refleksje. Chwilę się tutaj zatrzymam. Bardzo lubię ten spot z wodą. Jest to bardzo przyjemne. Moi drodzy, trzy filmy w tygodniu to moim zdaniem, jak na moje mocy przerobowe, całkiem sporo. Były takie okresy, kiedy kanał miał większe przestoje, zwłaszcza kiedy byłem na studiach, zajmowałem się innymi rzeczami. A potem to życie się na tyle ustabilizowało, już nie wisiały nade mną żadne egzaminy, nic większego, bardziej zajmującego, że mogłem sobie po prostu na tego YouTubka pozwolić, na ten czas spędzony przy YouTubku. Nie mówię, że nie mógłbym pozwolić sobie i teraz, bo daję radę, ale kiedy dodaje się coś trzy dni w tygodniu, zauważyłem to, em, trzeba to jakoś wszystko jakoś wcześniej po prostu przemyśleć, opracować. Ja nie jestem kimś, kto po prostu tak siada sobie z kamerą najczęściej i cyka coś spontanicznie. Oczywiście mi się to zdarza, ale nie jestem jakimś wielkim miłośnikiem tej formy. Ja jestem żywym przykładem stwierdzenia, że to trzeba na spokojnie i, i powoli, trzeba <laughs> posiedzieć i przemyśleć.
Dlatego lubię wszystko zawczasu pokręcić, przemyśleć, opracować skrypt, edytować dźwięk i tak dalej. No trochę to zawsze czasu zajmuje. I kiedy dodaje się te trzy dni w tygodniu, trzeba na tym po prostu spędzić czas. Czasami naprawdę sporo czasu. Złapałem się po prostu na tym, że duża część tygodnia upływa mi właśnie na planowaniu i opracowywaniu kolejnych materiałów. I powoduje to pewien problem, tak zauważyłem. Mam cały czas w planach kilka dłuższych materiałów, takich bardziej pogadankowych, trochę, troszeczkę w stylu tych dawnych historii Castle czy Space, które tam sobie kiedyś pomodziłem. To by były dłuższe materiały i bardzo chciałbym je zrobić. Od dłuższego już czasu trochę chodzi mi to po głowie. Tymczasem, kiedy robi się te trzy filmy w tygodniu i trzeba to wszystko przygotować, zauważyłem, że nie mam po prostu jakoś specjalnie czasu przemyśleć tych dłuższych filmów, tych, które chciałbym zaplanować jakoś lepiej, rozważyć, bo muszę cały czas pracować nad tym, co chcę zrobić w tygodniu bieżącym. Więc powstaje takie troszeczkę błędne koło. Chciałbym zrobić coś innego, ale myślę o czymś jeszcze innym, żeby był ruch na kanale. Żeby coś w danym tygodniu znowu dodać. I zaczyna mnie to po prostu troszeczkę męczyć. Mam wrażenie, że nie mam specjalnie czasu, no bo oczywiście oprócz YouTube'a trzeba robić inne rzeczy. Jest praca, są zwykłe obowiązki domowe. Robienie obiadu, chodzenie na zakupy, prańsko, po prostu proza życia, sprzątanie, cokolwiek. Wybierz, wybierzcie jedno. Przez to wszystko czuję, że po prostu trochę za bardzo mi to już wszystko siada na bań. Tak jak wspomniałem, robię coś, chciałbym porobić coś innego, ale tak sobie wmawiam, że powinienem robić coś innego, że nie robię czegoś innego. Wyszła mi super wypowiedź, ale mam nadzieję, że zrozumiała. Moi drodzy, dlatego uznałem, że czas po prostu troszeczkę przystopować i zmienić ten YouTube'owy mój harmonogram, nazwijmy to szumnie. Tak jak wspomniałem, nie oznacza to w żadnym wypadku tego, że rezygnuję z filmów, bo dalej lubię to robić. Zresztą, no jak wspomniałem, mam w planach kilka dłuższych materiałów i chciałbym, żeby one powstały w końcu. Ale żeby powstały, potrzebuję czasu. Tak najzwyczajniej po ludzku potrzebuję czasu. No i też trochę czasu kompletnie dla siebie, bo są też te takie chwile, kiedy nie mam ochoty w ogóle myśleć o YouTubie, kiedy trzeba zająć się czymś innym. Nie tylko zwykłymi obowiązkami, ale też po prostu czymś dla siebie, dla przyjemności, żeby odpocząć. Po prostu zauważyłem, zwłaszcza podczas urlopu w listopadzie, że jednak odpoczywam znacznie lepiej, kiedy nie mam z tyłu głowy, że będę update'ował kanał. Myślę, że kiedy ta regularność po prostu troszeczkę się zmniejszy, Uda mi się dzięki temu troszeczkę po prostu te myśli pozbierać i najzwyczajniej w świecie lepiej odpoczywać, nie myśląc przez większość tygodnia o YouTubie. Wiem, że teraz w tej mojej wypowiedzi tak troszeczkę można wywnioskować, że ja się do tego jakoś tam w jakiś sposób zmuszałem, mówiłem sobie, że powinienem cisnąć. Nie. Ja chciałem to cisnąć. Po prostu czułem taką potrzebę, ale doszedłem do tego momentu, że już zwyczajnie nie czuję. Nie sprawia mi już ta regularność aż takiej wielkiej przyjemności. Kiedyś sobie tak myślałem, trzeba cisnąć ten plastikowy świat. Trzeba cisnąć, żeby przybywało tych subów, tych wyświetleń i w ogóle. Ale teraz już dawno temu zaakceptowałem, że jestem małym YouTube'owym żuczkiem tworzącym dla regularnej widowni, powracającej, która jest widownią naprawdę wspaniałą. Bardzo, bardzo doceniam to, ile osób spośród was zostało przez lata. Z tych wszystkich, którzy subskrybują i oglądają kanał już od dłuższego czasu, od paru lat. No i oczywiście doceniam cały czas też nowych przybywających. Jakaś pajęczyna mi się zapodziała na shelfie sticku, na gimbalu. Ale po prostu zrozumiałem, że nigdy nie będę jakimś ogromnym YouTube'owym graczem i w związku z tym, czy jest potrzeba to jakoś aż tak strasznie cisnąć. Jakbym chciał, mógłbym nawet dodawać po jednym materiale dziennie, tylko troszeczkę powątpiewam, powątpiewałbym wówczas w ich jakość. Chyba nie mam aż tylu mocy przerobowych i aż takiej chęci, żeby to aż tak cisnąć. Trochę się rozgadałem, dlatego może... Ważka. Trochę się rozgadałem, dlatego może przejdę bardziej do konkretnej wymiany informacji. Powiedziałem, że pora trochę przystopować z tą regularnością i tak właśnie zamierzam poczynić. Myślę, że nie wiem, czy przez cały czas już od tej pory, być może tylko na trochę, ale, ale na pewno teraz, teraz, jak to teraz wejść na górę? Ale przynajmniej teraz trzeba przystopować i myślę, że skończę z tą regularnością trzech filmów w tygodniu. Być może będzie to teraz jeden film w tygodniu, może dwa w tygodniu, zobaczymy. No mówię, wszystko będzie zależeć tak naprawdę od tego, co w danej chwili robię, jak chcę zrobić, jak chcę przygotować i czemu poświęcić czas. To wiem, może będą takie etapy, że znowu dodam coś trzy razy w tygodniu, a może nawet i więcej. Może więcej shortów, chociaż shorty to raczej, już dawno to zauważyłem, troszeczkę nie mój konik. Jakoś się w tym nie wyznaję. Ale na pewno nie oznacza to całkowitego zamilknięcia. Nie chcę robić dłuższych przestojów, chociaż też zobaczymy, jak to wyjdzie, co się okaże. Tu, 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 tu. Ale mówię, pora po prostu troszeczkę przystopować i nie cisnąć tego aż tak bardzo. Dać się bardziej ponieść temu wszystkiemu na spokojnie. Także czeka Was teraz trochę mniej update'owania kanału, ale dla odmiany więcej materiałów dłuższych, takich bardziej pogadankowych. Tak myślę, nie wiem, może jakieś tier listy, top tiery, coś w tym stylu. Oczywiście będzie to też przeplatane dalej jakimiś krótszymi formami. O, też zresztą tak, jeszcze taki jeden powód, dla którego myślę, że ograniczenie teraz aktywności to jest dobry pomysł. Czasami mam takie wrażenie, że nie bardzo nawet mam o czym zrobić te trzy filmy w danym tygodniu, bo złapałem się na tym, że ostatnio kupuję mniej Lego, fixów i innych tego typu rzeczy, bo zwyczajnie odnoszę wrażenie, że Lego w tym roku ma trochę mniej oferty tak stricte skrojonej bezpośrednio pode mnie. Jeszcze jakoś tak w ubiegłym roku mm, jakąś taką moją fascynację wywołało City Space. Wtedy byłem tak dosyć mocno w to wkręcony. Sobie myślałem, nakupię sobie tych setów, no i trochę nakupiłem. Mimo że e, City Space nie jest może najwspanialszą odsłoną kosmicznych serii, nie jest takie dosyć mocno bezpieczne w swoich wizualiach, nie jest porażająco ciekawe. Ale wtedy czułem takie, Lego wraca trochę do Space. Mam takie coś dla siebie, mam taki jakiś swój konik, który za-, znowu do mnie przybrykał, ów konik. I, i chciałem to trochę pocisnąć. Ale teraz w tym roku w sumie, I don't know, nie ma specjalnie jakoś setów, które wybitnie by mnie interesowały, tak żebym chciał, chciał kupić. Star Warsy ostatnio jakoś tak eh, średnio mi podchodzą. Czekam na ten nowy Battle Pack e, z tymi zombiakami, szturmowcami. Chcę zobaczyć, jak M T T wyjdzie. No ale tak poza tym, no nie wiem, no kupiłem sobie gdzieś na początku roku tego Blacktron Renegade'a i ten set mnie dosyć podjarał. A teraz to jakoś tak nie podłapuję tego. I trochę podobnie jest Transformers. Nie wszystkie teraz wydawane fiksy jakoś tak nie jarają po tym, gdy w zasadzie spełniłem moje transformerowe potrzeby przez te lata i zebrałem reprezentację wszystkich takich najbardziej lubianych przeze mnie bohaterów. Teraz w zasadzie każda nowa figurka z Transformers jest bardziej zachcianką. No jestem teraz troszeczkę wkręcony w tych Prime'ów, w Age of the Primes i trochę myślę nad zebraniem drużyny trzynastki. Być może nie w wszystkich w wydaniu Age of the Primes, tylko tak ogólnie, w różnych wersjach. A to zresztą zobaczycie, bo planuję też na kanał coś z tej tematyki. Nie widzicie, jak mrugam okiem, bo oksy ciemne. Jest troszeczkę mniej chęci, troszeczkę mniej czasu, no i też trochę mniej materiałów po prostu do przerobienia. I to po prostu wszystko się składa jakoś tak na kupę. No nie ukrywam, YouTube to nie są jedyne, to nie jest jedyna gałąź mojej twórczości. Niektóre zostały trochę zaniedbane. Piszemy książkę z żoną już parę lat i mam gorącą nadzieję, żeby wreszcie wyskrobać właśnie też na tę gałąź twórczości trochę więcej czasu i skończyć w końcu ten pierwszy draft, który mamy rozgrzebany. Skończyć ten pierwszy draft książki chociaż w tym roku. A dalej co z tym będzie, zobaczymy.
No i ogólnie dużo rzeczy jest tak trochę do nadrobienia. Mam co z książek, które chciałbym przeczytać, też nigdy nie mam czasu, bo wiecznie YouTube, YouTube. Może bym sobie jakieś gierki pograł, może bym jakiś filmów nadrobił. Takie tam, mówię, ostatnio po prostu mocno takie wszystkie jakieś takie rzeczy, jak nawet takie zwykłe, proste spędzanie czasu, czy twórcze, czy mniej, yy, zaniedbuję na, na rzecz YouTube'a i zaczęło mi to ciążyć. Mam nadzieję, że zrozumiecie tutaj wszystkie te moje pobudki, jakie mną teraz targają i mimo wszystko zostaniecie, bo tak jak mówiłem, ja nie przerywam nadawania, chcę je tylko troszeczkę ograniczyć, żeby podreperować zwyczajnie jakoś takie swoje zdrowie, energię. Hasło na dzisiaj. Trochę mniej, ale jakościowo. Także tak się sprawy mają. Ja się wygadałem. Zrobicie z tym fantem, faktem co chcecie. A ja dalej zapraszam Was oczywiście na moje kolejne materiały. W tej chwili pracuję nad jednym ze wspomnianych dłuższych filmów. Skrypt będzie się pisał. Nie wiem, czy pojawi się on w przyszłym tygodniu. Być może, być może w przyszłym tygodniu właśnie z uwagi na tę pracę nad tym nie będzie żadnego filmu. A może się z tym wyrobię. Zobaczę. W każdym razie zamierzam już teraz po prostu wszystko robić tak w swoim czasie i bez ciśnienia. Zostańcie ze mną. Bup!